Po oficjalnej ceremonii ważenia przed galą FEN 23 rozmawiamy z Marcinem Sianosem i jego żoną Małgosią. Wybacz, Małgosiu, że cię jako drugą przedstawiłam, ale zaczynamy od gwiazdy, która się będzie jutro bić.
Oczywiście. Witam.
Dla Małgosi jest to debiut przed kamerą. Marcin, ty już jesteś doświadczony, więc jakie masz rady dla żony, żeby się nie stresowała?
Pełen relaks, a wiadomo, im bardziej zrelaksowany, tym bardziej skoncentrowany.
Małgosia, no to w pełnej koncentracji zapytam cię, jak to jest mieć męża, którego się trzeba wypożyczać do Poznania na jakiś czas na obozy treningowe. To jest problem, że on wyjeżdża, nie widzicie się przez jakiś okres?
Nie ukrywam, że tak, bo i życie rodzinne trochę jest przewrócone do góry nogami i ja mam różne obowiązki, dwoje dzieci, nie wiadomo jak wiązać koniec z końcem. Tym bardziej, że to było teraz w okresie przedświątecznym, a my działamy w branży rybnej, więc wszystkie obowiązki spadły na mnie, łącznie z zaopatrzeniem sklepu i tego typu rzeczy, ale jak trzeba się poświęcić, to poświęcamy się dla sprawy. Mamy duże wsparcie rodziny i babcie się angażują i wszyscy pomagają, także no, daliśmy radę, nie było źle.
W jakim wieku macie dzieci?
2 i 4 miesiące i córka 7 lat.
Córka jest starsza, czy ona już wie, czym tato się zajmuje w wolnym czasie?
Wie dokładnie, wie, że tata chodzi na treningi, wie, gdzie kładzie torbę. Teraz powiedziała, że tata jedzie na te swoje boksy i wróci w niedzielę.
Rozumiem. Pozwalacie jej już zobaczyć, jak tata walczy, czy jeszcze nie widziała?
Widziała w telewizji, przeżywa bardzo, załamana jest, jak tata przegra, ale myślę, że jest jeszcze na tyle mała, że nie kojarzy tego z jakąś możliwością zrobienia sobie krzywdy. Ona tak bardziej myśli, że to jest jakieś takie głaskanie się, coś w tym stylu. Nie przeżywa tego aż tak jak na przykład ja, która wiem, że może się coś stać, że to jest rzeczywiście poważna sprawa. Natomiast no to na zasadzie, o ktoś wygrał, a ktoś przegrał, tak? Jak w wyścigach samochodowych czy innym takim bardziej lekkim sporcie.
Rozumiem. Marcin, powiedz mi, jak ty to odczuwasz? Czy na przykład gdyby twoja córka zadeklarowała, że chciałaby pójść na trening MMA, byłbyś zwolennikiem tego pomysłu, czy raczej by ci się to nie podobało, bo nie chciałbyś, żeby się biła?
Nie, na pewno nie byłbym zły przeciwnikiem. Jeżeli chciałaby to robić, czułaby to, że to jest coś dla niej. Fajna sprawa by była. Generalnie sport bardzo uszlachetnia człowieka, uczy dyscypliny. A czy to będzie MMA, czy to będzie gra w piłkę, czy obojętnie, generalnie, żeby miała jakieś swoje takie właśnie zajęcie, oczywiście mówię sportowe.
Super by było.
Małgosia, a ty co myślisz na ten temat?
Póki co córka tańczy. W tym się czuje dobrze i trochę trenuje z tatą w domu, jak tata skacze na skakance, czy robi różne tam przysiady, swoje takie domowe ćwiczenia, to wspiera go, natomiast nie jest w tą stronę tych ćwiczeń siłowych, a jakby chciała, to wszystko pod kontrolą trenera dla mnie jest zezwolone, także bez problemu. Nie ma nic przeciwko.
Czy wy się poznaliście już, jak Marcin trenował, czy to było gdzieś tam po drodze się zdarzyło, że wpadł na pomysł, że będzie trenował?
Z tego, co pamiętam i się orientuję z opowieści Marcina, to trenuję już od szkoły średniej, a poznaliśmy się trochę później, więc już był w ciągu treningów, już tak, tak.
Rozumiem. Marcin, z twojej perspektywy święta, okres przygotowań, Sylwester, okres przygotowań. Musiałeś się skoncentrować na tym, że będziesz walczył w styczniu. Czy poza tym już, o czym wspomniała Małgosia, że był problem z tym, żebyś pomógł, prawda, w takim gorącym okresie w firmie, czy ty sam gdzieś tam w sobie denerwowałeś się tym, że nie możesz uczestniczyć w tym normalnym życiu przedświątecznym rodziny? Czy starałeś się tak bardzo skoncentrować na tym, że walczysz, że jakby odsuwałeś tą myśl od siebie?
Tak, byłem skoncentrowany na tym, żeby nie podjadać. Generalnie i tak mieszkając w Poznaniu u Michała Andryszaka, mieliśmy wspólny catering od kapitana Kuka, gdzie było bardzo świeże i zdrowe jedzenie. A co do świąt, skromnie. Zjadłem barszczyk z uszkami, jakieś tam z 4 pierogi i mi to wystarczyło. Zrobiłem sobie jeszcze później trening. Jakoś tam nie miałem takiego ciśnienia parcia, żeby siedzieć przy stole i gdzieś tam jeść do syta, tak że później ciężko wstać.
Małgosia, a powiedz mi, pomógł chociaż ubrać choinkę?
My w tym roku nie mieliśmy choinki, ponieważ mały, ten 2- i 4-miesięczny, lubi różne rzeczy ściągać, więc choinka by musiała być tak jak na tych memach w Facebooku, na suficie.
<laughs> Rozumiem, okej. No dobrze. Marcin, wspomniałeś o tym i o to też również chcę cię zapytać, że przebywając na treningach w Poznaniu pomieszkiwałeś u Michała Andryszaka. Mieliśmy przed chwilą taką bardzo przyjemną rozmowę z Michałem. Michał powiedział, że z żoną już prawie zaczynają za tobą tęsknić, takim się fajnie z tobą mieszkało. Opowiedz coś o tym, jak ci się tam mieszkało, jak spędzałeś treningi w Ankosie, czy jesteś z nich zadowolony?
No co, no generalnie jadąc do Poznania miałem takie mieszane uczucia. Pojechałem do Poznania, w pierwszy dzień zrobiłem trening, a mieszkałem w takim, może nie hostelu, tylko takim pensjonacie.
no, nie najwyższych lotów, powiem tak. I było bardzo ciężko. A i tak z tą myślą pojechałem na matę, tam chłopakom opowiadam mniej więcej, jak tam mamy, znaczy oni sami się zapytali, jak tam mieszkasz, Marcin, gdzie mieszkasz? Ja opowiedziałem całą sytuację, że jest nieciekawie, że to będzie jednak szkoła przetrwania. Po czym na drugi dzień Michał Andryszak pisze do mnie na Messengerze: Marcin, pakuj mandżur i dawaj do mnie, nie? Ja mówię, nie no przestań, słuchaj, nie będę ci zawracał dupy, że tak powiem, mieszkasz z żoną, ja tam jeszcze się będę tobie, wiesz, pakował. Nie, Michał odpowiada, nie, Marcin, to ci się odbije na walce. Uwierz mi, co tam mówię, co ci piszę i dawaj do mnie. Postawił na twardo. No to jak już mi pisze taki doświadczony zawodnik,
To może mieć wpływ.
tak, no to nie miałem innego wyjścia. Spakowałem się i pojechałem do Michała. I tak też, kurde, tak różnie to tak myślałem, że będzie, a jednak okazało się fajną sprawą. Co, razem trenowaliśmy, razem sparowaliśmy, razem mieszkaliśmy, razem w sumie z jednej firmy mieliśmy catering. Super było, naprawdę w życiu mi się nie spodziewał, że tak fajnie to wszystko wyjdzie.
Do nas z Ankosu dotarły takie sygnały, że bardzo mocno trenowałeś, bardzo się przykładałeś do treningów, do sparingów i że jesteś mega dobrze przygotowany do tej najbliższej walki. Powiedz mi proszę, jak ty się czujesz psychicznie? Bo kiedyś wspominałeś o tym, że stresuje cię ten sam moment, tak, kiedy wchodzisz do walki. Jak to teraz wygląda po współpracy chociażby z psychologiem sportowym, o której też mówiłeś?
Znaczy z psychoterapeutą, z Frankiem Bartonem, który jest ze mną tutaj również dzisiaj. <clears throat> No ten stresik zawsze jest, tym bardziej na ważeniu, gdzieś tam przed walką, on musi być, bo to inaczej, jeżeli gdzieś tam ten stres, ta adrenalina by się nie wkradła, no to człowiek bez emocji, no to jest psychopatą. Muszą być gdzieś tam te emocje, tylko że chodzi właśnie o to, żeby te wiadro tego stresu się nie przelało. I nad tym pracowaliśmy z Frankiem. Tutaj próbował mnie na początku gdzieś tam zrelaksować, później po czym wprowadzał mnie w stan takiej hipnozy. To jest naprawdę długi temat, ale widzę to, że Dało to radę. Nawet z tym, że już tak swobodnie rozmawiamy i tutaj udzieliłem wcześniej też parę wywiadów, gdzie wcześniej nie mogłem z siebie wydusić, bo tak się gdzieś tam gotowało we mnie. No. Jutro mam nadzieję, że ci wszyscy, i psychoterapeuci, i moi sparring partnerzy, ci wszyscy, którzy mi tam pomagali, gdzieś naprawdę to zaowocuje, zaprocentuje i będę w ten sam sposób robił przygotowania.
Małgosia, czy ty zauważyłaś różnicę w tym, w jaki sposób Marcin spędza te ostatnie tydzień, 2 tygodnie do walki, jak on funkcjonuje w domu? Czy zauważyłaś tą różnicę w tych przygotowaniach, które teraz odbył i tej pomocy psychoterapeuty?
Czyli chodzi o tą psychikę. Trochę jest spokojniejszy, mniej przeklina, tak, mówi tak trochę wolniej, ogólnie jest taki bardziej wyciszony. No póki co, z tego co sama rozmawiałam z psychoterapeutą, to jest dłuższy proces, więc na razie ta współpraca jest na samym początku. Widać efekty, ale oczekiwane efekty są jeszcze większe i na nie czekam.
Myślisz, że twoja obecność tutaj Marcina jakoś tak rozładowuje emocjonalnie też, że jest taki swobodniejszy, spokojniejszy przy tobie? Bo no właśnie pytam ciebie, jakie jest twoje odczucie?
Trzeba by było Marcina zapytać.
Czy widzisz po nim tą zmianę? Czy taki jest bardziej przystępny w twojej obecności?
<laughs> Nie jest taki sam jak w domu, bo my się znamy jak łysa konie, więc nie wiem. No, na pewno pomagam mu. Zmieniliśmy się w trasie też, bo był zmęczony, prawda? Zaraz idziemy coś zjeść, dobieram mu jakieś ciuchy, przygotowuję mu wszystko, więc taka pomoc ze strony technicznej na pewno jest z mojej strony duża. Tak sądzę, że to jest doceniane i jakoś tam mu pomaga.
Będziesz jutro blisko klatki?
Będę na pewno na płycie, jak będzie walka, podejdę do klatki i będę kibicowała razem z narożnikiem.
Pięknie. Słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za rozmowę. Wspomnieliście o tym, że idziecie zjeść, więc idźcie już, bo oczywiście was tu trzymamy.
Dziękujemy. No od rana tylko kanapka była i szybka kawa u mnie i więcej nic.
No to nie, to trzeba się najeść w takim razie, bo jutro wielkie emocje.
Popcorn tutaj tak pachnie.
Dobrze, to ja w takim razie dziękuję serdecznie za rozmowę. Małgosia, Marcin Sianos. Jutro widzimy się na gali.
Oczywiście, do zobaczenia. Dobranoc.
Dzięki.